Małopolskie.
Marta Mondygraf, Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego. Witamy w Krynicy Zdroju na Deptaku. Dzisiaj można ostatni dzień spróbować swoich sił w grze w korale. Jest to kolejna odsłona kampanii województwa, organizowana przez Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego wraz z Małopolską Organizacją Turystyczną. Cały event polega na tym, zapraszamy do naszego namiotu, można przyjść, wygrać nagrody. Gra polega na tym, że Państwo odpowiadają na pytania dotyczące Małopolski, czyli sprawdzamy wiedzę o Małopolsce. Można wygrać cenne nagrody. Gra toczy się na eventach, w kamperze, również na stronie internetowej w w w kropka graj w korale kropka p l. Gra trwa do trzeciego października. Na imprezie Wielkie Odkrywanie Małopolski będzie wielki finał gry Graj w Korale. Do tej pory Państwo mogą uczestniczyć w eventach, również grać na stronie internetowej. Eventy <clears throat> będą jeszcze organizowane w Bukowinie Tatrzańskiej w dniu jutrzejszym w trakcie Sabałowych Bajań. Również w niedzielę jesteśmy w Zakopanem w trakcie Europejskich Targów Produktów Regionalnych. W tym czasie również rajd po Małopolsce robi kamper. Dzisiaj jest w Jordanowie, jeszcze będzie w Oświęcimiu, w Osieku również będzie impreza trzydziestego pierwszego sierpnia. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszam do białego namiotu w Korale, biały namiot w Korale. E, Tutaj, no właśnie, gramy w Korale, czyli quiz wiedzy o Małopolsce. Trzy minuty tylko trwa, drodzy Państwo, i każdy stąd wychodzi z nagrodą. Jeśli nie z nagrodą główną, to na pewno z nagrodą pocieszenia. Szybko i na temat zapraszam Państwa. Proszę nas odwiedzać. Graj w korale kropka p l to adres, który warto zapamiętać. Na tej stronie internetowej graj w korale kropka p l można taki sam quiz rozwiązać, ale tylko u nas można otrzymać nagrody, tak jak pani, korale. Opłacało się.
Opłacało się.
No właśnie.
Dzisiaj jestem bardzo zadowolona, bo wczoraj wygrałam bransoletkę, dzisiaj korale.
No i właśnie, jak się okazuje, nawet, drodzy Państwo, nie trzeba się ograniczać do jednej gry. Wczoraj pani była z nami, dzisiaj również nas odwiedziła i wychodzi tak samo uśmiechnięta, szalenie to miłe. Drodzy Państwo, proszę przychodzić. Biały namiot w Korale z napisem graj w korale kropka p l. Czekamy tutaj na Państwa z grą, z quizem wiedzy o Małopolsce.